Sponsorem audycji była firma Supersports.pl, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz TRX. www.supersports.pl.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.
Dobry wieczór Państwu, jest godzina 20, czwartek. Zapraszam bardzo serdecznie na podcast Prosto z Prostej, wyjątkowo w wyjazdowych warunkach. Dziś będzie mocno skrócony ten odcinek, ale będzie. Jak co tydzień jesteśmy z Wami na antenie Radio Widzew w czwartkowy wieczór, właśnie z podcastem, właśnie z tak naprawdę przeglądem Waszych opinii, który, jak mówiłem, dzisiaj będzie nieco skrócony, nieco będzie okazją do powiedzenia o kilku sprawach, o których nie było okazji powiedzieć przez ten tydzień. Będzie okazja do ocenienia jeszcze raz meczu z Lechem 2 Poznań pod takimi kątami, pod których nie poruszyliśmy w trójgłosie środowym z Arkiem Stolarkiem i z Maćkiem Wojciechowskim. Może zacznę właśnie od sprawy, która poruszana nie została ani w tym trójgłosie, ani tak naprawdę przed meczem nie było okazji jakoś mocno tego zaakcentować, a to moim zdaniem był taki moment, w którym wielu kibiców jednak zrobiło taki grymas zniesmaczenia, grymas może nie bólu, ale na pewno kilku osobom się musiało zrobić przykro, gdy okazało się, że kupując karnet na całą rundę, by obejrzeć mecz z Lechem Poznań, muszą kupić bilet i muszą za niego zapłacić. Co mam na myśli? No oczywiście 2000 ludzi się zapisało na ten mecz i weszło za darmo, mając karnet, więc to nie jest tak, że każdy karnetowiec musiał płacić za ten mecz. Natomiast gdy okazało się, że tych 4,5 tysięcy miejsc nie będzie zapełnionych, ostatecznie sprzedało się 400 z hakiem małym, więc to też jest zupełnie inny powód do narzekań. Tak naprawdę trochę od narzekania zaczniemy, ale myślę, że cukrowo to było u każdego w domu po meczu. 3 punkty są cukrowe. W podcaście możemy porozmawiać na temat trochę, trochę mniej słodki. Przede wszystkim sprawa płacenia za bilet dla karnetowców to nie jest sprawa 20 zł, które oni muszą zapłacić za ten mecz, bo myślę, że każdego jednak na ten mecz było stać. Można było dać na Widzew, jak to się popularnie mówi, czy wesprzeć klub, podciągnąć to pod jakieś takie patetyczne hasła i ten bilet kupić i nikt nie miałby z tym problemu. Ale to jest po prostu kolejny gest braku Takiego, bym powiedział, trochę szacunku dla ludzi, którzy odbudowują ten klub i kupują karnety w rekordowej liczbie w całej historii Polski, w całej historii polskiej sceny kibicowskiej, sceny sportowej nie było takiego wydarzenia, by jakiś klub sprzedał 16 tysięcy karnetów. Tak się dzieje w Łodzi. I ci karnetowcy, moim zdaniem, przez ten system biletowy, przez to, że po wpisaniu swojego numeru PESEL nie wyskoczyła im informacja: niespodzianka, mamy dla ciebie bezpłatny bilet, bo już za ten mecz zapłaciłeś, dziękujemy ci, że nas wspierasz. Możesz sobie obejrzeć mecz z Lechem 2 za darmo. Tylko kolejne 25-30 zł było z konta ściąganych tego karnetowca, który już za to spotkanie, jak podkreślam, po raz siódmy czy ósmy zapłacił. To było dla mnie lekko niesmaczne. Ja oczywiście jako uczestnik klubu 1910 nie płaciłem i to też oczywiście się z tego bardzo cieszę, że zostałem wraz z członkami tego klubu wyróżniony, doceniony, chociaż też, jak mówiłem w podcaście Prosto z Prostej poprzednim, czy tam dwa odcinki temu, takie wyróżnianie jednej grupy kibiców to też nie jest do końca w porządku i może tę ideę klubu 1910 nieco wypaczyć, ale zakładałem, że sytuacja będzie wyglądała tak, że tych chętnych na miejsce z Lechem będzie zdecydowanie, zdecydowanie więcej, więc takie zajmowanie miejsc przez klub 1910 będzie się odbywał kosztem ludzi, którzy chcieli po prostu mecz zobaczyć. Okazało się, że tych zapisów na Lecha 2 jest naprawdę niewiele. W klubie też pewnie byli zaskoczeni małym popytem na to spotkanie i w takim wypadku zdecydowanie uczciwsze jest docenienie klubu 1910, aniżeli sprzedawanie biletów, powiedzmy nieprzypadkowym ludziom, ale po prostu sprzedawanie biletów. To moim zdaniem może mieć konsekwencje również finansowe. Myślę, że sporo osób, które nie chciało zwrotu za karnet, być może taki zwrot sobie zażyczy. To byłaby oczywiście niedobra wiadomość dla finansów klubu, który budżet ustalał tak, a nie inaczej i te zwroty w budżecie na pewno zapisane nie są, a takie, powiedziałbym, potraktowanie kibica na zasadzie nowy mecz, tamto stare zapominamy, zapłaciłeś, ale trudno, zapłać jeszcze raz. Może się okazać takim bodźcem do tego, by kibic powiedział: ok, zapłacę za ten mecz, kupię sobie bilet, ale wy mi oddajcie pieniądze za karnet i wtedy widzę, wyjdzie no 20 zł do przodu, a 150 zł powiedzmy do tyłu i to wcale nie będzie kolorowo. Druga sprawa, która mi się nie podobała, no bo zanim przejdziemy do meczu, to jeszcze powiem o barwach. Dla niewielu osób na Twitterze ten temat był już przewiercony, przemielony, wypluty razem z wnętrznościami i nie chciało już im się na ten temat dyskutować. Ja rozumiem to, że to nie jest temat, powiedzmy, palący, nie jest to temat, od którego zależy przyszłość klubu, ale dla mnie identyfikacja od konkretnego klubu z konkretnym kolorem, jak to ma w przypadku Liverpoolu czy właśnie Widzewa Łódź. Jest to sprawa fundamentalna, podstawowa. Mówiłem to też w Trójgłosie, że coś takiego jak herb, barwy, lokalizacja stadionu, to są rzeczy, które są po prostu wryte w ten klub. To one tworzą trzon takiego klubu i zmiana tylko dlatego, że idzie w innych, jest dla mnie kompletnie nie do zaakceptowania. Wiem, że wiele osób, i zdawałem sobie z tego sprawę, poruszając już ten temat na Twitterze, że wiele osób machnie ręką i dla nich to będzie nieistotne i oczywiście mają swoje racje, ale szczerze mówiąc, no nie jest to obrazek, który chciałbym w Widzewie widzieć. Szczerze mówiąc, jeśli miałbym się zamienić, to wolałbym zamienić zawodników, nawet wszystkich, bo oni dziś są, jutro ich nie będzie, niż barwy, niż zrezygnować z czerwieni, która jest dla Widzewa tak naprawdę taką rzeczą jedną z najważniejszych, jeśli chodzi o taką identyfikację klubu po prostu z jakimiś symbolami. No to jest czerwień, to jest herb, to są czerwono-biało-czerwone barwy, to jest czerwona armia na trybunach, to jest czerwony stadion. No i myślę, że osobom słuchającym Radia Widzew nie muszę tego nawet wyjaśniać, dlaczego czerwony jest dla Widzewa ważny. Ja wiem, że w białych odnosiliśmy sukcesy, że było Mistrzostwo Polski, natomiast też to były stroje biało-czerwone, nie biało-czarne. Biało-czarnych ja sobie osobiście nie przypominam, kibicuję zaledwie 20 lat. Ja wiem, że w 91-92 sezonie takie stroje gdzieś się pojawiły, ale to były czasy, w których, no jak mówię, no raczej to nie było tak jak dzisiaj przemyślane wszystko. Raczej to było robione tak, że jak są stroje gdzieś tam nawet Hanoweru, to ktoś załatwiał, ktoś to sprowadzał. Takie stroje były, jakie były, w takich grano. Nikt nie myślał o tym, żeby mieć dedykowany wzór albo coś w tym stylu. Czymś, co mnie osobiście lekko przeraża, jest fakt, że potrafimy poświęcić barwy dla przesądu, dlatego, że zawodnicy mają takie, a nie inne życzenie. Potrafimy się jako kibice przypieprzać, kolokwialnie mówiąc, do spraw naprawdę nieistotnych czasami, do jakichś tam szczegółów, detali, a gdy mamy taką fundamentalną wartość, ja bym powiedział, że nawet świętość, to jej obronić nie potrafimy. Ja się zastanawiam, co będzie dalej, tak sobie luźno myślę, rzucam propozycjami i gdy na przykład zdarzy się remis w Polkowicach, no to żeby tak utrwalić tę szczęśliwość bieli, to może byśmy przemianowali się na białą armię. Może Beata Kozidrak powinna zaśpiewać przed meczem swój przebój i wtedy ta biała armia by poniosła zawodników Widzewa do zwycięstwa. A jeśli przegramy, Ojejku, to może zmieńmy kolor, może przyjdźmy wszyscy na zielono na trybuny. Jak wygramy na zielono, to może nawet stadion z czerwonego zmienimy krzesełka w zielonej. Jak już wtedy będzie szło, no to będzie super. A jak już w zielonym nie będzie szło, no to ja się boję co dalej. Może nazwę zmienimy, może będziemy Red Wolves, może po to jest ta nazwa esportowa inna, żeby w razie czego móc przeskoczyć sobie wygodniej i powiedzieć z uśmiechem, że no przecież jak idzie, to dlaczego mamy zmieniać? Jak idzie, no to przecież nazwa nie jest ważna, barwy nie są ważne, nic nie jest ważne, tylko ważne jest 3 punkty w kolejnym spotkaniu. Lekko jest to przerażające, natomiast wszystko już na ten temat napisałem na Twitterze, wszystko już chyba powiedziałem, więc po prostu no niech się dzieje, ale mi się to po prostu nie podoba. Odnośnie meczu, tu bym widział kilka pozytywów na pewno. To też nie jest tak, że sobie tylko i wyłącznie potrafimy znajdować jakieś negatywne, powiedziałbym, aspekty życia widzewskiego. Potrafimy też docenić to, co jest dobre i to, co jest dobre, to, co Widzew ma naprawdę znakomitego i to, co podkreślałem na Twitterze, do 80 minuty był fantastyczny mecz. Naprawdę miło się ogląda drużynę, która z 2-0 wyciąga na 3-2. To się po prostu kojarzy naprawdę ze świetnymi czasami, ze złotymi latami Widzewa. Już od początku tego spotkania z Lechem Poznań 2 widać było, że Widzew chce to spotkanie rozegrać na nieco innym poziomie zaangażowania, na nieco innym tempie niż te mecze poprzednie, chociażby z Legionowią czy ze Skrą Częstochowa. Marcin Robak podburzający zawodników, pokazujący im rękami, chodźcie wyżej, chodźcie, podejdźmy pod nich, spresujmy ich. To był obrazek, który no, gdy się go widziało, to po prostu się serce radowało, bo wiedziałeś, że Widzew tutaj obok tego meczu nie przejdzie. I ten pressing był zakładany. Często Lech się gubił, czasem wychodził, no wiadomo jak to z pressingiem, nawet jedna osoba na 40 metrze od bramki rywala nie doskoczy do rywala i tamci jadą z kontrą. No tak było na przykład, gdy Gutowski nie zdążył do jednego z piłkarzy Lecha, ci potrafili szybko sklepać, przenieśli ciężar na drugą stronę pod naszą bramkę i Paweł Tomczyk miał praktycznie taką samą sytuację jak przy rzucie karnym. Miał malinę, piłkę wyłożoną na tacy, mógł kończyć, mógł podwyższyć prowadzenie. Czy Lech natomiast, wygrywając 2-0, może sobie pluć w brodę, że nie szedł po trzecią bramkę? Moim zdaniem tak. Lech zagrał irracjonalnie. To jest to, co również mówił Władysław Żmuda, fantastyczny trener Widzewa, wielkiego Widzewa z sezonu 8-2-8-3, kiedy sięgaliśmy po półfinał Pucharu Europy. Coś absolutnie nieosiągalnego na ten moment dla jakiegokolwiek polskiego klubu w ostatnich 40 latach i w następnych 40 pewnie też. To był brak minimalizmu. To nie była chęć gry na czas, a niestety z taką mieliśmy do czynienia Również w spotkaniu z Lechem 2 Poznań to się na szczęście upiekło, a Lechowi się już nie upiekło. Ich bramkarz w 30 minucie dostaje żółtą kartkę za grę na czas, nie wybija piłki, tylko ją zatrzymuje w boisku, żeby po prostu ukraść kilka sekund. Również była taka sytuacja, gdzie zwlekał ze złapaniem piłki, też chciał te sekundy kraść już w pierwszej połowie. Później tych sekund Lechowi brakowało, później się irytował, no ale przecież nikt nie zabraniał Kolejorzowi atakować w pierwszej połowie, atakować w drugiej połowie i tak naprawdę zamknąć mecz, a dopuścili Widzew jeszcze w pierwszej połowie pod siebie, dopuścili do tego, żeby miał kilka stałych fragmentów gry, żeby Daniel Tanżyna wreszcie uderzył i ta nieustępliwość została nagrodzona. Ja bym chciał po prostu, tak sobie marzę, można marzyć, żeby Widzew przed rezerwami Lecha po osiągnięciu korzystnego rezultatu, po zrobieniu naprawdę kapitalnej roboty, po wyniku 3-2 grał do końca spotkania, tak jakby to spotkanie miało trwać jeszcze 3 dni, a nie 10 minut. Ja rozumiem, że jak jest 93 minuta, to można się położyć i przytrzymać trochę piłki, ale już ostatnie 10 minut to po prostu był taki Widzew, którego oglądać się nie da. I co gorsza, taki, który w przyszłości może nie punktować, bo jak mówię, teraz się udało, niekoniecznie musi się udać w następnych spotkaniach. Taka gra na czas, takie trochę pajacowanie, trochę wymuszanie fauli, trochę przytrzymywanie piłki w narożniku pola karnego, które no nijak nie da się też porównać z tym, co robił Włodzimierz Smolarek. On potrafił to robić, a Widzew po prostu tracił piłkę po kilku sekundach. Tak utrzymywał piłkę w narożniku. Albo sędzia kończył akcję i gwizdał faul, którego no, trzeba obiektywnie podejść do sprawy, nie było. Boję się, że inni będą patrzeć na drużynę Marcina Kaczmarka tak, jak drużyna Marcina Kaczmarka spojrzała na rezerwy Lecha w trakcie tego spotkania. Jak spojrzała na zespół, który przyjeżdża do Łodzi, wygrywa 2-0, a mimo to nie ma wiary w siebie, nie ma chęci strzelania kolejnych bramek, nie ma chęci ataku, nie ma chęci zagryzienia rywala, tylko ma takie, można by powiedzieć, bojaźliwe podejście do meczu, ma taką chęć dogrania tego spotkania. Pewnie gdyby ktoś zaproponował Lechitom, że w 40 minucie mecz się zakończy, to oni wcale ambitnie by do tego nie podeszli, nie chcieliby grać 90 minut, nie chcieliby się pokazać szerszej publiczności, nie chcieliby robić to, co tak naprawdę kochają w większości. Niektórzy pewnie futbolu nie lubią, ale w większości kochają, w większości lubią robić. Nie chcieliby się cieszyć grą w piłkę, chcieliby ten wynik upieprzyć. Takie podejście niestety no, determinuje wiele drużyn. Miałem taką nadzieję, mam taką nadzieję nadal, że Widzew do tego typu klubów zaliczał się nigdy nie będzie. Że to będzie coś wyjątkowego, coś, co będzie wyróżniało Widzew i to podejście Władysława Żmudy to jest podejście, które jest mojemu sercu najbliższe, najprzyjemniejsze moim oczom i naprawdę nawet gdy 1 na 10 przypadków braku takiej Ktoś powie cwaniackiej, ja powiem trochę bojaźliwej, trochę tchórzliwej, trochę nawet czasem frajerskiej postawy drużyny. Nawet jeżeli 1 na 10 takich meczów zakończy się porażką, to naprawdę 9 na 10 uda się dowieść, jeżeli będziemy pewni siebie, jeżeli będziemy walczyć. Z brakiem tej pewności siebie, o której też świadczą te przesądy, te koszulki, to, że zmieniają piłkarze kolor klubu, dlatego że w innym idzie im lepiej. To też świadczy o tym, że pewni swojej umiejętności nie są, że potrzebują czegoś nadprzyrodzonego, w co rozsądny człowiek raczej nie wierzy. Potrzebują czegoś innego, innego bodźca niż to, co mają na treningach, niż to, co mają w swoich głowach, w swoich nogach, czyli umiejętności. Oni potrzebują czegoś więcej. Jest to dosyć przykre. Dlaczego tak jest? Można się zastanowić, dlaczego nie ma odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy, dokąd dążymy jako cały klub, do jakich zawodników chcemy tak naprawdę na przyszłość. Wszystko się rozbija o właściciela. Marzę o tym, by przyszedł do Widzewa ktoś, dla którego taka gra jak w końcówce meczu z Lechem Poznań, ale też takie gry widziałem niejednokrotnie już i nie tylko za trenera Marcina Kaczmarka na Widzewie. Mam nadzieję, że przyjdzie ktoś, dla kogo taka gra będzie niedopuszczalna, dla kogo barwy będą świętością, dla którego gra do końca i widzewski charakter to nie będzie tylko slogan, ale to będzie naprawdę coś, co będzie ten klub wyróżniało i będzie prowadziło go do sukcesów w przyszłości. Mam nadzieję, że takie cyrki w tym klubie już w niedalekiej przyszłości miejsca mieć nie będą miały i naprawdę 3 punkty z rezerwami Lecha to nie jest cena, którą warto płacić za to, że w przyszłości może być taką taktyką, może być takim podejściem, może być takim mentalem naprawdę, naprawdę krucho. Ja myślę, że Ludwik Sobolewski, mówiąc o wielkim Widzewie, marząc o wielkim stadionie i tak naprawdę robiąc ten wielki Widzew z drużyny, która była w okręgówce, na której boisku pasły się owce, tak naprawdę w której nic nie było. Po kilku latach grała w europejskich pucharach, po 12-13 latach grała z Liverpoolem. Nie to, że jak równy z równym, ona grała od niego lepiej, ona awansowała do półfinału Pucharu Europy. Gdyby ktoś w 70 roku zapytał Ludwika Sobolewskiego, jaki chce Widzew, co marzy, o czym marzy, no to gdyby zaczął snuć swoje wizje, które miał, o których jego współpracownicy mówili po latach, czy mówili również w tamtych czasach, no to uznaliby go za wariata, uznaliby go za gościa, który się czepia, który ma wybujałe ego, który nie ma pokory, który tak by uznano, chociaż tę pokorę posiadał, który po prostu zbytnio wierzy we własne możliwości. A dla mnie pokory w Widzewie brakuje, owszem, bo mamy pychę.
Często, często zauważam zachowania pyszne w Widzewie, ale żeby wiara we własne możliwości, taka naprawdę pozytywna wiara w siebie występowała, to raczej no, takiego zjawiska mi w Widzewie brakuje. Widzę natomiast nie tyle właśnie brak pokory, co właśnie pychę i nie tyle szacunek do innych, co taką nadmierną bojaźń, nadmierny strach, nadmierne poddawanie w wątpliwość własnej wielkości. To mi trochę mi to przeszkadza, kamień w bucie mnie to uwiera i mam nadzieję, że w przyszłości tak nie będzie. Możemy sobie o tym pogadać, może ktoś też mieć to gdzieś, powiedzieć sobie, że będziemy upieprzać wyniki, bo tak trzeba nazwać takie wygrane, tak rozegrane takie spotkania w końcówce, że może się zdarzyć raz tak, że faktycznie wygramy, bo sędzia będzie gwizdał faule, za drugim razem jakaś tam Legionovia będzie miała dwa stałe fragmenty gry w końcówce i o kurczę, trafi dwie bramki, ktoś powie, no trudno, nie wyszło. I myślę, że takich meczów jak z Legionowią będzie więcej niż jak z Lechem Poznań w przyszłości, no bo nie twierdzę, że Górnik Polkowice i inne kluby drugoligowe to są kluby, które będą obnażać regularnie słabości Widzewa. Natomiast moim zdaniem te słabości są i te słabości już trzeba eliminować, żeby nie popaść w przeciętność, żeby nie popaść w marazm, żebyśmy nie weszli do Ekstraklasy, będąc tak naprawdę jednym z wielu, bo mi się to naprawdę nie uśmiecha. Ja takiej przyszłości po prostu w Widzewie nie chcę. Chciałbym przyszłość lepszą. Mówiąc to, mam mikrą nadzieję, że być może do kogoś to dotrze. Być może to dotrze chociaż do części kibiców, którzy będą po prostu wymagać czegoś więcej, bo na to więcej zasługują. A czy dostają szczyty swoich marzeń, czy może jesteśmy świadkami takiego zjawiska odwrotnego, cieszenia się z coraz mniejszych rzeczy. Mamy na przykład mecz Norwich-Manchester City z początku tego sezonu. Norwich wygrywa i chociaż jest w strefie spadkowej, to cieszy się z tego, jakby właśnie wygrało Mistrzostwo Świata. Manchester City, gdyby wygrał z Norwich, potraktowałby to jako fajny, kolejny tydzień w drodze po szczyt. I można sobie odpowiedzieć na pytanie, kto niedługo nie będzie grał w Premier League, a kto był właśnie mistrzem Anglii, kto jakie podejście reprezentował, czyje podejście jest słuszne. Można to na wielu przykładach sobie analizować i wydaje mi się, że wielkość klubu wiąże się też z tym, że potrafi się cieszyć z wielkich rzeczy i też na wielkie rzeczy go stać, a nie zajmować się sprawami małymi, wierzyć w sprawy małe, błahe, takie jak na przykład to, że kolor koszulek będzie nam dawał zwycięstwa, takie jak to, że pozorowanie gry w końcówce, że udawanie fauli to jest coś, co przyciągnie kibiców na trybuny przez jeszcze 50 lat.
Ja bym takiego Widzewa nie chciał i ja życzę nie tylko sobie, ale i wam, żeby Widzew naszych marzeń, i nie bójmy się naprawdę marzyć, kiedyś się ziścił, bo tak naprawdę bez takich celów dalekosiężnych, takich mocnych, takich ambitnych, nie osiągniemy nawet tych najmniejszych, a stawiając sobie poprzeczkę na wysokości kostek, możemy się oczywiście radować, że jej nie strącamy, ale myślę, że rekordu świata z tego nie będzie, nie będzie z tego wyniku, którym da się pochwalić, nie będzie z tego czegoś, z czego na dłuższą metę będziemy się cieszyć. Ja Wam życzę Widzewa, z którego będzie można być dumnym od pierwszej do 90, a nie do 80 minuty. Z Widzewa, który nie będzie błahe sprawy stawiał nad fundamentalne wartości i Widzewa po prostu wielkiego. Make Widzew great again. Nawet jeśli nie w tym sezonie, to w przyszłym. Do Widzewa.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.